będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani we wstępniaku niedzielnym, czyli naszym przygotowaniu do medytacji. Zaczynamy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Duchu Jezusa, przenikaj nasze serca. Pozwól nam dobrze się przygotować do medytacji słowa. Sprawa byśmy dzięki temu przygotowaniu mogli przez pryzmat tego słowa spojrzeć na nasze życie. Byśmy w tej połowie Adwentu, w której już chcemy się cieszyć tym, że niebawem ten największy dowód na miłość Pana Boga do człowieka, jakim jest wcielenie, będzie naszym udziałem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, tej trzeciej niedzieli Adwentu, to Mateusz 11, rozdział 2, 11. Gdy... Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem. Czy ty jesteś tym, który ma przejść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział, idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli i zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelia. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumu Wojanie: Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano. Oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim, większy jest niż on. Na miejsce naszej medytacji wybrałem dzisiaj więzienie. <laughs> więzienie. Jan jest w więzieniu i więzienie niech będzie dzisiaj tą propozycją miejsca. Które sobie wyobrażamy, tego topos, gdzie chcemy przeżyć to, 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 to naszą medytację. No i cóż, w pierwszej części na pewno trzeba spojrzeć dość trudną rzeczywistość, a mianowicie rzeczywistość więzienia. Być może, podobnie jak Jan, my mamy też swoje więzienia. Może jakaś słabość, może jakiś grzech, może jakieś uzależnienie, jakiś nauk, jakieś relacje, coś, co powoduje, że nie do końca możemy o sobie decydować, zabiera nam to wolną wolę, Decydo możliwość decydowania o sobie, czy zaburza to decydowanie, ogranicza nas. Jest to w jakimś sensie więzienie. W jakim znaczeniu jesteśmy w więzieniu? To jest więzienie, do którego może sami weszliśmy przez konsekwencje naszych wyborów, może ktoś nas wtrącił, może okoliczności sprawiły, że czujemy się jakbyśmy byli w więzieniu. Jakaś forma więzienia. Nie ma co się tu więcej rozgadywać. Każdy z nas w czasie medytacji niech spróbuje sobie zobaczyć, czy w takim więzieniu nie jest. Jeżeli jest, a podejrzewam, że każdy z nas w mniejszym czy większym więzieniu się znajduje, jak już jesteśmy w tym więzieniu, to oczywiście chcę Wam powiedzieć, że mnie to słowo dzisiaj z takiego dołka więziennego zaprowadziło do wręcz euforii. Pomimo, że cały czas modliłem się w więzieniu. A mianowicie, jedno zdanie które Jezus mówi, by, by powtórzyć je Janowi, błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. To zdanie Jezus prosił, by przekazać Janowi w więzieniu. Czyli w więzieniu można być szczęśliwym. W więzieniu nie musi nas przerażać. W więzieniu możemy być makarios, czyli szczęśliwi. Błogosławieni. Jezus użył tu tego samego słowa Makarios, które używa na górze błogosławieństw. Tego samego. Co ciekawe, to Makarios nie oznacza szczęścia z powodu tego, co nas spotkało, tylko oznacza szczęście z powodu wewnętrznego stanu ducha. Czyli to nie, jest, to nie jest jakieś igranie sobie z szczęściem czy nieszczęściem Jana ze strony Jezusa i w cudzysłowie tanie pocieszanie i mówienie, że jest szczęśliwy, jeśli w niego nie zwątpi, jako Mesjasza. Nie. Jezus chce pokazać, jak szczęśliwym człowiekiem jest Jan, pomimo że jest w więzieniu. Jak szczęśliwy jest dlatego, że uznał w nim Mesjasza, którego zapowiadali prorocy Starego Testamentu, a który wyczerpuje wszystkie te zapowiedzi mesjańskie, bo oto niewidomi wzrok odzyskują, kromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, marli stają, ubogim się głosi dobrą nowinę. I błogosławiony, szczęśliwy jest ten, kto we mnie nie zwątpi, nie z powodu tego, w jakim jest więzieniu lub w jakim nie jest, albo co go spotkało lub co go nie spotkało, tylko z powodu stanu ducha, który jest efektem wiary w to, że Jezus jest Panem i Mesjaszem. No więc, kochani, kończę to przygotowanie, tą dobrą nowiną. Błogosławiony, błogosławiona jesteś, siostro, błogosławiony jesteś, bracie, choćby, nie wiem, w jakim więzieniu, które może spędzać i sens powie od lat, jeśli nie zwątpisz w to, że Jezus jest Panem? Niech nas szczerze i Błogosławi Bógrzek, mogący ojciec i synu księty, a I pięknych, więziennych medytacji Wam życzę.